Cześć kochani!
Cześć!
Dzisiejszy odcinek jest na życzenie Karoli, bo Karola go wymyśliła. Napisała do mnie, nagrajmy coś takiego. Pomyślałam, dlaczego by nie. Tak, <laughs> vlog będzie dzisiaj na temat naszych, moje drogie panie, na i Karoli, i mi, i was wszystkich, na temat wpadek, wpadek makijażowych, które bardzo często, tak, bardzo często się przytrafiały mi w młodości. Teraz już takich wpadek nie zaliczam, ale sobie możemy poopowiadać o nich trochę. E, zacznijmy od razu, nie ma co. Zacznijmy od, od podkładów. Podkłady. Podkład ma za zadanie Was, dziewczyny, upiększyć. Ja mam fioła na punkcie podkładów i, i to jest ten, ten mój fioł, trwa już od jakiegoś czasu. Ja sobie znalazłam moje dwa, trzy podkłady, które są super, które mi pasują i które bardzo lubię. Um, ale z podkładami, słuchajcie, jest tak, że jeśli dobierzecie idealnie perfekcyjny kolor podkładu, to naprawdę ten podkład już robi połowę roboty. My najczęściej, kurczę, no w Polsce ja to widzę, prawda Karola, że, że za często ten podkład jest za jasny albo za ciemny. Albo macie takie glow na twarzy, że po prostu cała twarz się świeci.
Ale wolę już za jasny podkład, ten jeden ton dwa, niż za ciemny i ta linia tutaj taka.
Tak, tak. Słuchajcie, ym, dla mnie to jest zabójstwo, bo ja wtedy w ogóle się nie mogę za, sk- skoncentrować, jak widzę panią ze źle dobranym podkładem. Um, ja chodzę czasami na różne szkolenia, poznaję różne nowe podkłady i przy okazji marki kosmetyczne, makijażowe zdradzają jakieś swoje triki. I mm, aby dobrze podkład dobrać do karnacji skóry, usłyszałam od marki Bobbi Brown, że należy ten podkład testować, słuchajcie, na środku czoła. Tak, słyszałam. Czyli kolor sprawdzacie tu. Um, na innym, czy to był chyba Guerlain? Nie pamiętam. Um, um, dowiedziałam się, że ten podkład należy tutaj przy żuchwie testować, sprawdzać. Karola pokazuje na szyję. Ja tak nie do końca z tą szyją. Ja jednak bym rzeczywiście, jeśli miałabym testować podkład, to na pewno nie na nadgarstku, dziewczęta, bo to już w ogóle...
Nie, to na pewno nie.
Mm, mm. Na nadgarstku tam można sprawdzić, jakie, coś tak też pamiętam, jakie tony po kolorach żył, że są tam bardziej niebieskie, bardziej jakieś tam fioletowe.
Ja po nadgarstku sprawdzam, że nakładam sobie trzy y, odcienie podkładu, które mi najbardziej pasują i po jakiejś chwili sprawdzam, jak bardzo się utleniły, bo to niekiedy te podkłady y, całkiem inaczej wyglądają, jak chwilę Yy, się z nimi pochodzi po prostu.
Mhm.
Tak pięć dziesięć minut czekuję i sprawdzam, czy kolor się zmienił.
Okej.
I wtedy sobie dobieram na twarz, żeby wiedzieć, no bo niekiedy jest jasny, po czym on się zmienia w ciemny i to już jest...
I to jest bardzo, tak, dobre. I, okej, to się absolutnie zgadzam rzeczywiście, bo z podkładami jest tak, że potrafią się <laughs> naprawdę szybko utlenić i wtedy ten kolor jest zły. Dlatego ja naprawdę jestem za tym, żeby brać próbki. I słuchajcie, próbki nie tylko ze sklepów. Można się wymieniać między koleżankami. Jeśli widzicie, że koleżanka ma piękny podkład, a macie zbliżone kolory cery, to kupić sobie takie pudełeczko za dwa złote w Rossmannie i poprosić tą koleżankę, żeby troszeczkę tego podkładu Wam odlała i sobie zobaczyć raz drugi, jak ten podkład współpracuje z Waszą skórą. Bo to też nie podkład podkładowi nierówny, cera cer, cerze nierówna. Wiecie, no niektórzy mają mieszane, mają inne potrzeby, niektórzy suche, to jeszcze zupełnie inny potrzebny jest ten podkład. Sobie poeksperymentować z tymi podkładami, nie kupować od razu, tylko popróbować. Ja już mówiłam wiele razy, mój ulubiony podkład to jest ten Capture Total z Diora do skóry dojrzałej. Jest bardzo fajny. Teraz na przykład nie boję się, <laughs> bo się nie boję, on jest ciuteńkę po wakacjach dla mnie za jasny. I co robię? Mieszam sobie go z takim ciemniejszym Forever Diora Skin Glow i jak gdyby nic się nie dzieje, mm, daję dosłownie ociupinkę tego ciemniejszego, bo jego dostałam w przesyłce P R-owej i zużywam go sobie tak, że właśnie dodaję teraz do tego i mam kolor idealny. I zaraz ta opalenizna mi zniknie z buzi i będę już używała tylko wtedy ten. Fajnym też rozwiązaniem jest, jak macie na przykład za ciemny podkład, to mieszać sobie kapeńkę tego podkładu z kremem i tworzyć sobie takie B B. I ja tak wiele razy robiłam, tylko rzeczywiście to nie mo-, tego, tego za ciemnego podkładu musi być odrobinka. <laughs> A, i zmieszać sobie z kremem i to też ładnie wtedy świetliście, y, skóra wygląda. Także dziewczyny, jeśli chodzi o podkłady, <sighs> weźmiecie, po co się bierze tę próbkę? Po to się bierze próbkę, żeby nie patrzeć, jaki to jest kolor, słuchajcie, w drogerii, kiedy złe jest światło. Macie wyglądać dobrze, naturalnie, w świetle naturalnym, dziennym. Więc po to się bierze tę próbkę, żeby sobie wysmarować się i na zewnątrz, e, zobaczyć, jak wygląda kolor tego podkładu. Karola dzisiaj jest bardzo aktywna. Karola, dzisiaj piątki nie dostaniesz, no. Słucham.
Nie, bo ja się chciałam zapytać, czy wiesz może, czy na przykład w Rossmannie można tak zabrać próbkę?
Czy nie chyba?
Chyba nie. I w H B chyba też nie. To tylko chyba Sephora albo Douglas.
Chyba nie. Tak. Chociaż zobacz, Chociaż zobacz, Karola, przecież tam w niektórych chyba da się sprawdzić. Dajcie znać, słuchajcie, w komentarzach, bo ja nie wiem, bo jeżeli kupuję podkłady, to tylko te drogeryjne, najlepsze, najlepszych marek. Nie e, znalazłam coś pośredniego. Wy wiecie, jeśli chodzi o inne kosmetyki, to ja tanie jak najbardziej, zwykłe, proste kosmetyki ja sobie zawsze znajdę, ale podkład jest nakładany na całą twarz, to musi być bardzo dobra jakość, a rzeczywiście te markowe podkłady, to za tym idzie jakość. I nie ma co, prawda, Karola? Bo ty więcej sobie testujesz tych takich zwykłych, ze zwykłych drogerii i tych takich wysokopółkowych.
Prawda, bo... Nie, ale teraz właśnie raczej te wysokopółkowe.
A skóra się przyzwyczaja do dobrego. No właśnie, tak jest.
No.
A teraz...
No ostatnio używałam tego, wiesz, którego podkładu i wiesz, co mi się po nim stało.
Aha, takiego średniopółkowego i była afera, to nie.
Tak.
Ale Karola, ty, ty lubisz Clinique'a?
Tak, tak.
Ale twój ulubieniec to jaki?
Eee, w przeźroczystym opakowaniu, w tym takim ze srebrnym tym. Eee.
Ale wysokopółkowy?
A, chodzi, myślałam, że z Clinique'a ulubieniec.
A nie, no to wiem.
A nie, yy, taki ulubieniec ulubieniec, który najbardziej lubię, podkład to yy, Estée Lauder.
Estée Lauder, ale co, Double Wear? Nie, light. Light, bo ty lubisz lighta.
Light, tak.
Okej, dobrze. Czyli ty lubisz lighta, no ja ten.
No i później Dior, tak.
No i Dior. A ty masz zwykłego Diora, bo ja mam Glow, prawda? A ty masz...
Mhm, tak, a ja mam tego y, po prostu Dior Forever.
Mhm, okej, tego zwykłego. Um, czyli, czyli Karola już też jest w mojej grupie, słuchajcie. Nie wiem, czy się starzeje, czy za dużo spędza ze mną czasu. <laughs> Chyba tak. Ale tak, słuchajcie, jeżeli inwestujemy, to inwestujemy w perfumy, absolutnie nie kupujemy żadnych perfusretek i podkłady, bo podkład <laughs> nakładamy na całą twarz. Karola się ze mnie śmieje. Nie, po prostu ja nie mogę tych udających perfum i dziewczyn wrzucających te udające perfumy na Insta.
Nie, bo ostatnio właśnie siedziałam koło dziewczyny w autobusie, która tak dawała alkoholem.
Perfumy dawały alkoholem.
Perfumy, dokładnie.
Mhm.
Te perfumy po prostu... Pierwszy zapach, który był wyczuwalny, to taka woń alkoholu. I to nie było to, że to od niej ten alkohol, tylko właśnie to było czuć, że to z tych perfum.
Niedobrze. Niedobrze. Niedobrze.
To... Mm-mm.
Niedobrze. E, dobra, czyli o podkładach chyba już wszystko wiecie. Bierzemy próbek, próbek dużo od koleżanek z drogerii. E, sprawdzamy, dajcie znać, czy w Rossmannie można, bo wydaje mi się, że da się wycisnąć chyba w Rossmannie kolor. To sobie można od razu kupić takie pudełeczko za dwa złote i sobie wziąć takiego i przynajmniej wtedy wiemy, który i co. E, ale no ja jestem za tymi absolutnie wysokopółkowymi, bo po prostu nakładamy na całą twarz. Dobra, e, przechodzimy do drugiej rzeczy, na, z którą ja mam problem, jak gdyby mi to przeszkadza. I nie wiem, czy to przeszkadza Karolinie, zaraz e, też się wypowie w tej materii. E, o tym też jakoś tam kiedyś wspomnia- wspominałyśmy, o zbyt intensywnym i wyraźnym wyraso- wyrysowaniu swoich brwi.
Jak od flamastra.
Jak od flamastra, słuchajcie, jak po prostu. F, f.
Ja jestem z tych czasów, kiedy <laughs> nosiło się bardzo cienkie brwi i to było bardzo modne. No nie były to dobre czasy, ale aktualne czasy i to szaleństwo na punkcie brwi, że one muszą być takie grube, takie gęste, takie idealnie wyrysowane, to też chyba tak nie do końca w tym wszystkim chodzi. Um, brwi to jest oprawa oczu, oczywiście. I one są ważne, ale ja do tej pory pamiętam, raz miałam taki makijaż. Dziewczyna czterdzieści pięć minut mi te brwi malowała, a całą resztę po, e, makijażu dziesięć. I ja naprawdę widziałam tylko e, te brwi, nic więcej. A, a to nie o to chodzi, bo to jest e, oprawa oczu, część e, naszej twarzy, a nie jak gdyby najważniejsze. Dla mnie ważniejsze są oczy, żeby je ładnie podkreślić. Oczywiście brwi jak najbardziej ważne, ale nie wyobrażam sobie teraz, żebym miała dwa razy grubsze. Nie?
Nie, nie, no.
Co ty myślisz, Karola, na ten temat?
No ja nie mogę już patrzeć na te instagramowe brwi, no.
<laughs> Instagramowe brwi, bo tak to wygląda, tak, że
Wiesz, takie idealne, wycieniowane, no to jest pięknie zrobione, no ale to...
takie jest życie idealne? No nie jest, słuchajcie.
No ja widzę te wszystkie dziewczyny, które mają szesnaście lat, siedemnaście i siedzą w tym autobusie i te brwi, no to na nic innego się nie zwraca uwagi, tylko na te brwi, no.
No a nie o same, nie samymi brwiami człowiek żyje.
Ale nie wiem, ale nie wiem, czy widziałaś, co teraz jakieś takie trendy instagramowe, jeśli chodzi o makijaż brwi, że te brwi się jakoś przedłuża tutaj na czoło, jakieś wzorki się robi.
Boję się. O nie, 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 nie. Słuchajcie, ja jestem za tym, żeby te brwi podkreślać jak najbardziej, bo ja sama miałam ostatnio cieńsze i sobie poprawiłam i są już teraz trochę grubsze, ale żeby nie przeginać w drugą stronę, więc nie za cienkie, nie za grube, niech to będzie w sam raz, po prostu naturalne.
Takie naturalne po prostu.
Bo nie wiem, ja tak ultra wyrysowanych brwi we Francji nie widziałam, nawet w Hiszpanii. Nie, no dziewczyny mają, ale
No ja mam wrażenie, że to jest Polska, Ukraina i Rosja.
no właśnie też mam takie wrażenie, wiesz? Także dziewczyny, spokojnie z tymi brwiami, naprawdę delikatnie, mniej znaczy więcej. Kolejna rzecz, e, którą widzę często, no chyba właśnie też w Polsce i którą ja ten grzech popełniałam, ale już nie popełniam, to słuchajcie, bronzer wyrysowany w postaci dwóch kresek. Wiesz, Karol, o czym mówię? Takie dwie wyraźne, słuchajcie, kreski, że jest taka fu i fu.
Takie bardzo ciemne.
I bardzo ciemne, za ciemne. Nie o to chodzi. Kości policzkowe należy podkreślać. Ja mam tutaj um, coś takiego Edition by Rimmel i mi się to bardzo e, sprawdza w kolorze sto dziesięć. Um, taka mieszanka, więc fajnie, taki jasny, ciemny, środkowy i sobie mieszać. E, o co chodzi? To też chyba na warsztatach z marką Bobbi Brown tak było, że jak podkreślamy mm, tę kość, to nie robimy takiej kreski, tylko idziemy jak gdyby tak trochę ku górze.
Ok, czyli nie, nie robimy tego ruchu tak, tylko tak bardziej ku górze, żeby podkreślić.
No właśnie ma być taki delikatny jakby znaczek Nike, tylko nie do końca.
No właśnie, nie chodzi o Nike'a. Chodzi o to, żeby to było tak ku górze szedł ten bronzer. Kurczę, mi teraz w tym świetle e, źle widać. Nie chodzi o to, żeby były dwie kreski, tylko żeby podkreślić delikatnie, e, lekko te, te kości.
Żeby było takie właśnie lekko takie zaokrąglone, nie wiem, takie przy tutaj, no chyba.
Tak, tylko żeby właśnie nie robić raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, tylko właśnie, żeby szło to lekko ku górze. Wtedy e, nie będzie to wyglądało tak właśnie na dwie kreski, a naprawdę wiele, wiele długich lat miałam takie dwie kreski i te kreski było widać, szczególnie bokiem. E, ja to w końcu się wkurzyłam, mówię, no nie, no nie mogę się tak malować. I właśnie powiedziano mi, żeby rozcierać ku górze ten bronzer i będzie wyglądało lepiej. To właśnie chyba z, na, na, z Bobbi Brown marką.
Ale wiesz, czego ja jeszcze nie lubię?
Czego nie lubisz, Karola?
Dziewczyn, które na co dzień mają tak idealnie wykonturowaną twarz.
Mhm. A, tak też instagramowo.
Tak.
Tak.
Taka Kim Kardashian.
Taka, tak. Mhm.
I to też Polska, Ukraina, Rosja, mam wrażenie. No i Stany, no bo tam Kim Kardashian jednak to tak, no ale...
Oczywiście. A, no ale dziewczyny, mi się wydaje osobiście, jeśli się inspirować, to Francuzkami, Hiszpankami, Włoszkami. O Boże, te, pie- te panie z tych krajów wszystkie są takie piękne, pięknie naturalne. I tam nie, tego konturowania, wściekłego konturowania tak nie widać, bo oczywiście yy, ja też miałam konturowaną twarz, jak pracowałam w telewizji, ale tak na co dzień, serio, potrzebujemy tego.
No właśnie to, to w lecie, gdzie jest trzydzieści stopni na zewnątrz, a te, dziew- te dziewczyny, które mają na sobie tonę podkładu, po prostu idealnie wykonturowaną twarz, gdzie ja wychodzę w zwykłym kremie B B, żeby po prostu było jak najlżej.
Mm-mm. Mm-mm. Tak, tak, tak. I żeby skóra miała jak oddychać, a tu są maski.
No,
Ja po prostu jestem na nie. Jeśli bronzer, to oszczędnie, jeśli róż, to oszczędnie. To ma, róż jest po to, żeby ta skóra wyglądała świeżo. Sobie nakładamy na środek tutaj ładnie policzków, podkreślamy te kości policzkowe. Dziękuję bardzo, o, o, ociupinkę rozświetlacza, a nie na całej twarzy. I wystarczy, dziewczyny. Kolejna rzecz oczywista. Nie mogę tego zdzierżyć. E, ja, ja się z tym męczę. Męczę się, jak patrzę na dziewczynę, to są rzęsy. Rzęsy za dużo. Rzęsy jak u krowy. Rzęsy po prostu, y, taki wiatr, słuchajcie.
takie hollywoodzkie rzęsy, bo to chyba tak się nazywa.
Hollywoodzkie. A tak się nazywa.
pięć do jednego, sześć do jednego, cztery do jednego.
O, Karola, widzisz.
Takie wachlarze.
Wszystko wiesz. Sama doczepiasz?
Nie?
Nie. <laughs> Od razu taka mina. No właśnie.
Znaczy, Doczepiam, ale t- takie na tych, na paskach, ale takie najbardziej naturalne, żeby to po prostu... Ale to też na jakieś większe wyjście.
Dojdę do tego. Słuchajcie, hollywoodzkie rzęsy, holi, rzęsy w stylu alakrowa, rzęsy, które robią, no po prostu wachlarze, no wiatr robią. Nie dziewczyny. I od razu do tego dojdę. E, nie, nie dojdę do tego, Karola się zgłasza, słucham. Ja pitole, no dostaniesz batona dzisiaj w nagrodę <laughs> za tą twoją aktywność, słucham.
Zbyt długie paznokcie jeszcze.
Dobrze, dobrze.
Ale takie długie, że ostatnio oglądałam jakiś program fryzjerski na T V N S C i była fryzjerka, która miała paznokcie długie, no dobrze na pięć centymetrów.
A, to jest straszne, zaraz dojdziemy do paznokci, wspomnimy. E, jeszcze o tych rzęsach, słuchajcie, żebyśmy się dobrze zrozumiały, ja nie jestem na nie. Ja nie jestem na nie. Ja jestem nawet na tak, bo ostatnio miałam sesję zdjęciową z Karolą i Ola, wizażystka, doczepiła mi rzęsy, ale ona mi je doczepiła tak, że wyglądało to tak ładnie, delikatnie dziewczyny, delikatnie, więc nie piętnaście do jednego, tylko ona mi je po prostu, e, pamiętasz Karola?
Tak.
Ostatnio. I przy zamknięciu kępkami, ale to delikatnie.
No ty chyba kęp, kępkami miałaś. Tak, ale na przykład jeden do jednego można sobie doczepić rzęsy tak na stałe i to wygląda ładnie, naturalnie i te rzęsy się ładnie prezentują.
Oczywiście. I rzeczywiście to jest ułatwienie, bo jak ona mi doczepia, to ja ich od razu nie mogę odkleić, bo one są mocno doczepione i sobie noszę dwa trzy dni i wtedy one łatwiej się od, e, odklejają. I rzeczywiście to jest ogromne ułatwienie, bo dużo tego czasu zyskujecie. Bo tak naprawdę ta rzęsa robi robotę i nie trzeba malować jakoś oczu specjalnie. E, ale to wygląda delikatnie, ładnie, a nie sztucznie. Dziewczyny, nie chcemy sztuczności. Nie! Ja do wszystkiego podchodzę tak, że rozsądnie, że można sobie, nie wiem, powiększyć usta, można sobie doczepić rzęsy, wszystko, ale tego ma nie być widać, że wyszła właśnie z gabinetu, yy, wiecie, z nowymi polikami. No nie! To wszystko ma być takie dotknięcie lekkie i lekka poprawa. Co wy będziecie dziewczyny robić za dziesięć lat, to ja nie wiem. <laughs> Dobra. Nie, mnie akurat oglądają tu mądre same dziewczyny. Ehm, paznokcie, tak? Nie no, w ogóle o paznokciach Karola tu obecna jeszcze rok temu, półtora nosiła te swoje tipsiory, ale zmądrzała. Ma teraz piękne, ładne nudziaki. Bardzo ładnie wyglądają twoje dłonie, bo Karola miała problem, że nie, że takie palce, nie takie, oczywiście.
No takie parówki, no.
Parówki i w ogóle tak wszyscy mamy parówki. Nie, nie mamy parówek, dziewczęta. Parówka z tipsiorem będzie lepiej? Nie będzie lepiej. Karola teraz nosi bardzo ładne, krótkie w kolorze nude. Piękne, Karola. Ja oczywiście czerwień, jestem nudna. Tu się wiele nie zmieniło, um, bo po prostu lubię. Niepotrzebne są wam te tipsiory. A też nosiłam, dziewczęta. A też nosiłam, a wzorki robiłam, dziewczyny. Im szybciej do tego dojdziecie, tym lepiej. No i ostatnia rzecz, która mnie, mnie jak gdyby Irytuje i ja nie mogę się skoncentrować na rozmowie z taką panią, kiedy ma ciemny kolor konturówki do ust, a inny kolor pomadki do ust. I ta konturówka się tak mocno odznacza, że ja tego nie rozumiem.
Takie lata dziewięćdziesiąte.
Takie lata dziewięćdziesiąte, prawda? Kiedyś modelki, coś takiego, to było modne.
Tak. Chociaż nie wiem, czy oglądałaś ten program Żony Hollywood.
Tak.
I tam była taka Iwonka, która zawsze tak się malowała.
Tak, tak. Słod-, słodka. Do... No bardzo słodka. Do granic możliwości. I rzeczywiście tak malowała te usta? Nie. Nie malujemy tak ust, dziewczęta. Nie malujemy.
Ale są takie panie, które tak chodzą.
Malujemy... Są, ale czy wygląda to dobrze?
Szczególnie takie starsze, takie czterdzieści pięćdziesiąt plus. Mam wrażenie, że one się tak zatrzymały.
Ja tam <laughs> niedługo będę miała.
pięćdziesiąt plus.
<laughs> Spoko.
Albo nawet sześćdziesiąt plus, bo w sumie moja mama będzie miała pięćdziesiąt, no tak nie maluje ust. Ale kiedyś tak malowała.
Moja też tak nie maluje. Ajaj. Nie, dziewczyny, konturówka ma być pod kolor pomadki, a pomadka pod kolor konturówki. I tyle. Dobra, to co? Kończymy, nie?
Tak.
Dziękujemy bardzo za dziś, ale się rozgadaliśmy. Jeśli się podobało, to łapka w górę, dajcie znać, jakie są wasze wkurzające historie. Kończymy. Pa!
Pa!